Rejestrując się w platformie gamerhash kropka com, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitrokss, zapraszam was przeserdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w grze Battlefield jeden i będziemy zaczynać kolejną ciekawą, jakże piękną historię. To już będzie czwarta z pięciu historii, lecz jak wchodziłem w zasadzie w grę, to było napisane odkryte historie, czy jakiś tam inny tekst, cztery na sześć, a tutaj mamy tylko pięć historii, więc ciekawe, czy jakaś szósta historia się odblokuje, czy to jest jak, z jakiegoś D L C. Ciekawi mnie.
Przybyliśmy tu z całego świata. Nieświadomi, aroganccy, mężni. Wojna miała być dla nas sprawdzianem dojrzałości, wielką przygodą, podczas której każdy będzie mógł sięgnąć po chwałę. Zamiast przygody czekała na nas przerażająca rzeczywistość, a jedynym wspólnym mianownikiem była śmierć.
Niezbyt ciekawie się zapowiada, ale na pewno będzie bardzo piękna historia, mam taką nadzieję. Tylko trzy rozdziały ma ta historia akurat. Chociaż historia Luki miała w zasadzie tylko dwie.
Frederick Bishop?
O Boże.
Hej, y, jesteś Frederick Bishop?
Nie. Bishop nie żyje.
<laughs> Ale czy to nie twoje zdjęcie?
Na to wygląda.
Jack Foster. Ty, twój nowy podopieczny.
Nieprawda. Musisz zabrać tego dzieciaka.
Mowy nie ma. Przyjechał tu, bo chciał ciebie poznać. Fryderyka Bishopa, dumę Australii. Kłamał w sprawie wieku na komisji wojskowej.
Znasz Morsa?
Znam.
Dobra, chodź za mną!
Z jednej strony trochę tak mi przykro tego podopiecznego Frederika, bo tak właśnie ma na imię nasz główny bohater. Jednak jest młody i nawet chyba nie wie, co go czeka na polu walki, więc na pewno będzie ciekawie. Już czuję misję, w której będziemy musieli go uratować.
Ale katastrofa. Pierwsza fala była bez szans.
Spójrz na ich obronę. Niby jak mamy zdobyć tę plażę?
Pomogą nam drednoty. Zatkaj uszy, mały. Będzie głośno. Prześlij współrzędne.
To jest epickie, co teraz tutaj się dzieje. Właśnie o, takiej, o taką lornetkę mi chodziło, takiej mi brakowało. Chyba nie trafiliśmy, chociaż...
Dobra, pora ruszać. Hola, hola, dokąd idziesz?
No z tobą.
Przygotuj broń. E, za, zostajesz. Ruszycie z dowództwem dopiero jak wystrzelę sygnałową flarę. Tak jest?
Tak jest.
Uważaj na siebie.
Już czuję, że to będzie naprawdę mega interesująca historia.
Muszę dotrzeć na plażę. Cholera, oni te łodzie zmasakrują.
Jak to wszystko mega dobrze wygląda, to jest aż po prostu chore do uwierzenia. Jak można fajną grę zrobić. Dobra, nie możemy biegać, gdy już zużyjemy szarżę naszym bagnetem, dobrze wiedzieć. Chociaż to już jest praktycznie końcówka gry, mi się zdaje. O kurde.
Cholera!
Nie mamy zbytnio tutaj żadnej osłony, trzeba wejść jeszcze wyżej. To jest kolczaty drut, umarliśmy. Złą drogą poszliśmy. Chciałem tamtą górą pójść, ale jednak widziałem tam e, kolczaty drut, od którego dostajemy też obrażenia i stajemy się wolniejsi. Ale dobrze wiedzieć, że dołem mamy tym razem nie iść. Musimy wejść na samą górę, według mnie, żeby się móc schronić za czymś, bo jednak trochę słabo tak to wygląda. Jednak mamy normalny celownik, normalny w sensie dzisiejszych czasów, tak to nazwijmy. Dobra, to nie jest moja ulubiona broń. Zobacz, strzelba! Dobra, przypomniało mi się, że właśnie chyba w pierwszym odcinku mieliśmy strzelbę, ostatnio się dziwiłem, czy właśnie możemy mieć strzelbę jakąś.
Dobra, tutaj mamy jakieś skrzynki z bronią, ale nie będziemy zmieniać, mi się strasznie podobają te. Przynajmniej strzelby bym nie zmieniał. W sumie mega dobra jest, jak dla mnie. Super się z niej naprawdę strzela. O kurde, działko pancerne jakieś. Oj, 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 za wcześnie pobiegliśmy. Powinniśmy się bardziej trzymać za naszymi właśnie tymi sojusznikami, tak to nazwijmy. Oni chyba są nieśmiertelni, a przynajmniej są... Nie otrzymują obrażeń, jeżeli tak nie jest wytyczone w grze. Nawet nie wiem, co chciałem powiedzieć. Dobra, jeszcze raz, pójdźmy tym razem ostrożniej. Od razu celniej nam idzie, super. Eee, co my zrobiliśmy? Oddajcie nam naszą broń. Chciałem tylko przeładować, a nie oddawać broń. Mamy chyba szansę go tam zabić, mi się zdaje. Albo dość mocno obić to działko jego. Zabiliśmy już go? Może. Możliwe nawet. No jest trochę słabo, że zmarnowali... Już tyle pocisków zmarnowaliśmy, że aż... Nie wiem, co mam powiedzieć. Głupio mi aż trochę. Na szczyt mamy iść, więc pójdźmy dalej do góry. Boję się wchodzić w ogień, wolę jednak nie podchodzić aż tak blisko. Raczej nas podpali, tak mi się coś zdaje. Tutaj już będzie stało, stało to działko. Mamy mało amunicji już. Zauważyło nas przypał. Spróbujmy tam może granat dorzucimy. Piękny granat to był. Oraz zdjęty tamten strzelec z działka. Kolejny chyba jeszcze zdjęty, tak? Moglibyśmy już niby zmieniać broń, ale mi się nie wydaje, żebyśmy mogli zmieniać broń, bo wydaje... Kurde, ja tego wydaje mi się, powiedziałem. Zdaje mi się, użyjmy innego słowa, że mamy dość dobre bronie. Padają na strzała praktycznie, jeżeli trafimy dobrze. Palimy gumę. Kurde, teraz by się przydało zmienić broń, mamy tylko jeden magazynek. Mamy ostatni granat teraz. Chyba... Nie, jednak nic to nie dało. Chociaż? Jednym pociskiem chyba dwóch tam zabiliśmy.
Ostatnie dwa pociski. Poczekajmy na H P. Nie trafiliśmy niczym praktycznie. O, mamy już więcej amunicji, ale gorszy celownik. W sumie nie wiem, czy go tak teraz trafimy bez tego celownika, super. Dostał. Super nam to poszło nawet. Tylko amunicji trochę zmarnowaliśmy, wyjmujmy może lepiej tą strzelbę.
Nasz cel to ten punkt obserwacyjny.
Headshota chyba dostał. Kolejny headshot albo criticala. Lecimy dalej, mamy trochę więcej amunicji. Ta droga jest chyba zawalona, trzeba do dołu podejść. Zmarnowane, zmarnowane dwa przyciski, szkoda. Teraz tylko jeden. W sumie powinniśmy kogoś zadźgać, żeby nie marnować tak tych kul. Bo jednak one są na wagę złota. Jak dla mnie. Już myślałem, że ktoś chce nas zanożować, jakiś taki dziwny dźwięk był. Dobra, możemy już wychylać. Nikogo nie ma, ale słyszę kogoś. Kroki. W budynku? Dobra, widzę go. Oj, kolejny jeszcze. Alo? Wydaje mi się, że nasza pos- główna postać, ten Frederick, jest chyba jakoś znany w otoczeniu może podróżników? Wygląda mi na takiego albo na jakiegoś wysławionego żołnierza w końcu ten młody tak się nami... No młody, nazwijmy go początkującym. Nas się, nami się tak jara, że to właśnie my jesteśmy. Amunicja nam się powoli kończy do naszego sztuceru. Był tu ktoś jednak, dobra. Kolejny gdzieś z tyłu. Siemka. Kurde, jakie mega mocne są sztucery w tej grze. Tak to, nie wiem, czy to jest sztucer tak fachowo. Ale nazwiemy to może karabin wyborowy. Chyba następnym celem będzie ten kościół. Wydaje mi się, że to jest jakiś kościół, albo nie wiem, bazylika? Albo klasztor? Mniejsza już z tym. Chyba nie mamy żadnego tutaj sojusznika ani Ani nikogo z oddziału? Tak to nazwijmy, oddziału. Szkoda, bo by się przydali, może by kogoś jednak zabili. W sumie to teraz tylko czekam, aż się przejmie punkt. Mamy przeładowane? Niby tak, ale amunicja nam się powoli kończy. Tutaj coś jest. Karabinek. Nie wiem, czy on będzie dobrym pomysłem, wolę strzelbę. No, przyjmujemy. Jak szybko wygląda przyjmowanie. Ciekawe, czy tak jest w trybie online też. Na pewno fajnie, na pewno. Kurde, ile ja tego na pewno mówię. Jestem pewny, że mega fajnie to wygląda.
Pora wystrzelić flarę. To są kurwa żarty! Chodź to, już! Patrz! Przypatrz się, no! Chłopcze, kłamstwem kupiłeś bilet do piekła!
Chciałem...
Chciałeś, żeby ci postawili pomnik na miejskim placu! Już, mały, wstawaj. Dalej. Dalej, chłopie.
Ja tutaj umrę.
Nie umrzesz. Australijczyk. Nie można cię zabić.
Ta. Może i tak.
Chyba że jesteś z Zelandii.
<laughs> Nie.
Dobrze. Ale po kolei. Masz. No już, wstawaj. Rób to, co ja. Ręka tutaj. W, ta, w tę stronę. Kolbę oprzyj o ramię. Policzek na kolbie. Nie, o tak. Skieruj tam, gdzie chcesz strzelać. Dobrze. Rozstaw trochę stopy.
Już się bałem, że moi Australijczycy gdzieś przepadli.
W czymś pomóc?
Ty nie, chłopak. Potrzebowalibyśmy gońca.
Serio?
Nie.
Tak.
Nie! Nie zmuszaj go do tego. Trafi na jakąś strzelaninę i zginie.
Nie, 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 dam radę.
Nie! Ja to zrobię.
Dobra, zostaniesz ze mną. A ty, ty sobie pobiegasz.
I wydaje mi się, że właśnie mamy mega przyjemnego głównego bohatera. Na początku wydało mi się takim zrzędliwym staruchem, tak, tak go nazwijmy. A teraz wydaje mi się naprawdę być spoko facetem. Jak dla mnie chce uchronić właśnie tego młodego od horroru, chociaż pokazał mu go. I raczej zmienił do niego nastawienie, tak mi się zdaje, więc zaczynajmy dalej. Goniec. Kojarzy mi się właśnie to z...
Kojarzył mi się goniec właśnie z kimś na koniu, nie wiem czemu naprawdę. I szkoda, że nie było żadnej jazdy na koniu, chociaż jeszcze może być, bo mamy jeszcze ostatnią historię. E, kobiety z... Jak to się nazywało? Z jakichś tam krajów piaszczystych. Afganistanu? Kurde, wypadło mi kompletnie z głowy. Jezu, jakie dobre są te karabiny, naprawdę. Mega celne są. Chyba że ja mam takiego cela, nagle złapałem. Dobra, to chyba koniec przeciwników na tym terenie. Uhuhu! Mamy lowka, nie mamy amunicji. Dobra, on ma jakiś karabin. Kurde, nie to karabin, to pistolecik. O kurde, o kurde. Może ten miał coś lepszego? Miał strzelbę. To jeszcze gorzej. Przydałoby mi się coś na odległość. Dwie strzelby, nie wiem, czy to będzie działało. Tu coś niby jest. Mamy trochę więcej amunicji niby. Kurde, jak już mnie denerwują ci z tymi działami. Wywaliłbym im kopa. No dobra, na razie palimy gumę. Po niespodziewanej drodze, czyli na ślepo biec. Więc teraz tak, patrzymy teren. Niezła się tutaj dzieje. Dobrze, że poszliśmy od tej lewej strony, bo tam się działy niezłe jaja. Dużo przeciwników tam było. Wróciłem wabik, żeby nam zniknął ten komunikat. Szczerze, genialna snajperka. Ale mamy tylko dziesięć nabojów. Nie spodziewałem się, że to będzie taka fajna snajperka. O kurde! O kurde. Granacik, palimy. Teraz my im rzućmy coś. Na przywitanie. O, przez... Nie zadaję obrażeń przez ściany, super. Za ścian nam nic nie zrobią, więc super.
Szkoda, że nie możemy amunicji podnosić z przeciwników, to by na pewno nam pomogło. Ciągle biegam po tych ciach, mam, mając nadzieję, że podniesiemy jakąś amunicję znikomą. O, nasi tutaj... Już sam chciałem powiedzieć. A tak, już nie do końca nasi. Whitehall to mi się zdaje, że to jest właśnie ten nasz podopieczny, tak właśnie tak był nazywany, albo ten generał, tak go nazwiemy, który nas wysłał tutaj. Znaczy podstawiliśmy się za tego podopiecznego, żeby nie szedł na pole walki. Jaki mamy teraz cel? Nie wiem. A, mamy wrócić tam. No to spoko. E, musimy się trzymać z dala od prawej teraz naszej strony. No tam były jakieś działa, których, których nie... W zasadzie przeciwnicy na działach, których nie zastrzeliliśmy. Dokładnie tutaj byli, po prawo gdzieś. Coś? Dużo przeciwników tutaj jest. Kurde no. O! Umarł sobie? Tak, X D. Śmiesznie nawet upadło. Ale to już są nasi, czyli nie musimy się bać. Kurde, ile ich tutaj jest? Kurde, aż trzy pociski zmarnowaliśmy na tego jednego. Musimy raczej tutaj wyczyścić cały teren. O tak, o kurde. Przyzwyczaiłem się właśnie do sterowania samolotem. Dobra, tu, jest, tu już jest nasz. E, tutaj jest. A, już sobie ucieka. White Halla. White Hall to mi się zdaje, że będzie ten młody. Tak coś czuję. Jednak tak.
Kurwa, mogłeś mnie zabić.
Ale nie zabiłem.
Nie, kurwa, nie zabiłeś.
Dobry strzał.
E, no tak, zobaczyłem go, no i ja... Mm.
Nasze linie ledwie się trzymają.
Tak myślałem. Bishop powiadom dowództwo, że zaraz ruszamy.
Ej, nie martw się. Poradzę sobie z tym.
Broń w górę, łeb w dół. Nie wychylaj się. Jasne?
Jasne.
Zrobimy to, ale to dopiero w następnym odcinku.
Muszę dotrzeć na tyły do dowództwa.
Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Do następnego odcinka. Siemka.